Uchwał. Czynności organizacyjne. Wybór komisji uchwał i wniosków. Do komisji proponuję pana Jana Płaczka, pana Piotra Sułkowskiego i panią Ewę Laskowicz. Proszę o przegłosowanie.
Wiesława Adler nieobecna. Jan Beme.
Za.
Beata Bogacz za. Magdalena Błażeńska nieobecna. Maria Buklarewicz nieobecna. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Herycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange.
Za.
Adam Łukaszewski.
Za.
Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek.
Za.
Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Za.
Komisja uchwał i wniosków została wybrana. Przechodzimy więc do punktu następnego. Przedstawienie wniosku o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Debrznie. Na podstawie paragrafu 4 Regulaminu Rady Miejskiej w Debrznie załącznik nr 5 Statutu Gminy Debrzno wnoszę o zwołanie sesji nadzwyczajnej i uwzględnienie w porządku obrad podjęcie następujących projektów uchwał. Numer 18 w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Debrzno na 2023 rok. 19 o zmianie uchwały w sprawie ustalenia zasad wypłaty diet oraz zwrotu kosztów przyjazdu radny. I wpłynął również wniosek uzupełniający do wniosku o zwołanie sesji Rady Miejskiej. Na podstawie paragrafu 4 Regulaminu Rady Miejskiej w Debrznie załącznik nr 5 Statutu Gminy Debrzno uchwała nr 60 z dnia 12 października 2018 roku wnoszę o uzupełnienie wniosku o zwołanie sesji nadzwyczajnej o projekt uchwały nr 20 w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Debrzno na lata 2023-2032, tym samym o uzupełnienie punktu 5 projektu porządku sesji o tenże projekt uchwały. I teraz głosujemy najpierw o zmianie, a później po całości, nie? Dwa razy tak, nie?
Wiesława Adler nieobecna, Jan Beme.
Za.
Beata Bogacz za, Magdalena Błażeńska nieobecna, Maria Bucharewicz nieobecna, Maciej Dukszta nieobecny, Adam Herycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski.
Za.
Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek.
Za.
Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski. Andrzej Świstowski.
Za.
I teraz
Tak, porządek sesji po zmianach po całości.
Wiesława Adler nieobecna, Jan Beme.
Za.
Beata Bogacz za, Magdalena Błażeńska nieobecna, Maria Buklarewicz nieobecna, Maciej Dukszta nieobecny, Adam Hyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski.
Za.
Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek.
Za.
Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Za.
Porządek obrad został przyjęty. Przechodzimy więc do punktu następnego. Przyjęcie projektu porządku obrad. Nie, to już mamy.
Było.
Podjęcie uchwał.
Uchwała nr 18 w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Debrzno na 2023 rok. Czy do tej uchwały mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, proszę o przegłosowanie.
Wiesława Adler nieobecna. Jan Beme.
Za.
Beata Bogacz za. Magdalena Błażyńska nieobecna. Maria Buklarewicz nieobecna. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Herycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski.
Za.
Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek.
Za.
Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Za.
Uchwała została przyjęta. Przechodzimy więc do uchwały nr 19 w sprawie o zmianie uchwały w sprawie ustalenia zasad wypłaty diet oraz zwrotu kosztów przyjazdu radnym. Czy do tej uchwały mają Państwo jakieś pytania, wyjaśnienia? Proszę o przegłosowanie.
Wiesława Adler nieobecna. Jan Beme.
Za.
Beata Bogacz za. Magdalena Błażyńska nieobecna. Maria Buklarewicz nieobecna. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Herycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski.
Za.
Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek.
Za.
Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Za.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy więc do głosowania nad uchwałą nr 20 w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Debrzno na lata 2023-2032. Czy do tej uchwały potrzebne są jakieś wyjaśnienia jeszcze? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie.
Wiesława Adler nieobecna. Jan Beme.
Za.
Beata Bogacz za. Magdalena Błażyńska nieobecna. Maria Buklarewicz nieobecna. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Herycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski.
Za.
Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek.
Za.
Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Za.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Blok uchwał został wyczerpany. Przechodzimy więc do punktu następnego oświadczenia. Czy w tym punkcie ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. A w komunikatach? Nie widzę. Przechodzimy więc do punktu następnego. Przedstawienie, przegłosowanie wniosków Komisji i uchwały wniosków.
Komisja nie zanotowała.